Było słychać, że na pewno, że pociąg daje sygnał, tak, że, że trąbił. Poczuliśmy szarpnięcie, no i uderzenie.
Pociąg osobowy jechał z Kołobrzegu do Poznania. Podróżowało w nim ponad stu sześćdziesięciu pasażerów.
Byłem w środkowym wagonie i jakby wszyscy byli cali. Dopiero po chwili ktoś powiedział, że pierwszy wagon jest, czyli ten od maszynisty jest zmiażdżony. No i rzeczywiście w środku, jak weszliśmy, leżały dwie osoby, tak, maszynista i konduktor, obok siebie cali we krwi. Maszynista był przytomny, mówi, że bolą go plecy, tak, odzywał się, natomiast konduktor był kompletnie nieprzytomny.
Na tę chwilę wiadomo, że dwudziestopięcioletni kierowca ciężarówki wjechał na oznakowany przejazd. Mężczyzna był trzeźwy. On sam wyszedł z wypadku bez szwanku.
Wjechał wprost pod, pod nadjeżdżający pociąg relacji Kołobrzeg-Poznań. W wyniku tego zdarzenia jednej osoby, pomimo podjętej próby reanimacji, nie zdołano uratować.
Zginął rewident. Kierowniczka pociągu w stanie ciężkim trafiła do szpitala w Pile ze złamanym kręgosłupem. Maszynista jest w stanie krytycznym. Do Poznania zabrało go lotnicze pogotowie ratunkowe. Ranny został jeszcze pasażer pociągu.
Naszym zadaniem było dostanie się do osób poszkodowanych, które znajdowały się w przedniej części pociągu, wydobycie i odszukanie ewentualnie poszkodowanych.
Ruch pociągów na tym odcinku został całkowicie wstrzymany do czasu naprawienia uszkodzonego torowiska.
Uszkodzony został tor na długości około dwustu metrów. Za pociągi regionalne, a więc Polregio i Kolei Wielkopolskich, wprowadzono zastępczą komunikację autobusową, która obowiązuje między Rogoźnem Wielkopolskim a Budzyniem. Pociągi dalekobieżne kierowane są trasą przez Gniezno, Inowrocław oraz Bydgoszcz.
Torowisko będzie naprawione dopiero gdy warunki atmosferyczne na to pozwolą. Pasażerowie na czas oczekiwania na transport zastępczy zostali przewiezieni gimbusem do Gminnego Domu Kultury w Budzyniu.
Gościmy ich w Domu Kultury w ciepłym. Damy, daliśmy kawę, herbatę, ciastka, no tak, żeby mogli poczekać na transport zastępczy.
Na miejscu pracowała także policja pod nadzorem prokuratora. Mają wyjaśnić, jak doszło do tej tragedii.